Piszecie, że mogliśmy B M K kablami odpalić. No tak, mogliśmy, ja też o tym pomyślałem, tylko okazuje się, że na parkingu policyjnym nie wolno odpalać auta od auta, bo tam istnieje jakieś ryzyko samozapłonu. No kabaret był dzisiaj, ale cała historia ma swój happy end, auto trafi w bardzo dobre ręce. Zgadnijcie do kogo, będzie kozak projekt. Drugie życie B M K nadchodzi.
Słychać strzały na ulicach, choć to nie jest Afganistan. Pod maską sześćset koni, Akrapowicz daje sygnał. Oglądam wiadomości, a tam jak zwykle jest fikcja, bo na moście krakowskim to polecę luźno trzysta. Strzały na ulicach, choć to nie jest Afganistan. Pod maską sześćset koni, Akrapowicz daje sygnał. Oglądam wiadomości. Dzisiaj cały świat jest już nasz.
Ze skrzydła w szesnastkę. Wow, ależ bramka! Bajeczna przewrotka! Tego gola będziemy oglądali jeszcze wielokrotnie.
Baby, hit me up on the late night. Wanna talk to me, that's what's up. Are you really down? Can I realize? Is it really love? I don't know. Baby, hit me up on the late night. Everything to sleep at late night. Baby, hit me up on the late night. Mixing dirty.
Najczęściej bywam uśmiechnięty, choć popełniam błędy i nie jestem święty, nie, nie, nie. Muzyka koi.